Witamy Was bardzo gorąco, z tej strony Ania.
I Basia. I Daisy.
Słuchajcie, dzisiaj i Daisy. Dzisiaj przygotowaliśmy dla Was odpowiedzi na pytania, ale nie będzie to takie zwyczajne Q and A jak na innych profilach, dlatego że będziemy odpowiadać na te pytania nawzajem, czyli w swoim imieniu. No dobra, no to zaczynamy. Przy okazji jeszcze chcę powiedzieć, że to będzie świetny test dla naszej przyjaźni. Okaże się, czy dobrze się znamy.
Boję się.
Bo kiedy, Basia, się poznałyśmy? Dokładna data i miejsce.
To chyba było w lato, bo było ciepło.
<laughs> W roku dwa tysiące.
Nie, szłaś na imprezę halloweenową.
O, nie, to nie była halloweenowa.
Pożyczałaś strój. Tak.
Nie, tak, za chwilę miała być.
Tak, pożyczałaś...
Czyli to był na pewno październik.
dwa tysiące szesnasty może.
Dobra, jeśli nie pamiętamy kiedy, wejdźmy na Facebooka, on nam to przypomni. Będzie rocznica zawarcia znajomości. Dobra, e, losuję pierwsze pytanie. Jak masz na drugie imię? Basia, jak masz na drugie imię? No Sara, no masz tak na Facebooku.
Nie było ciężko.
Ale powiedz, sama to wpisałaś, czy tak masz, czy jak się już urodziłaś, to miałaś na takie imię?
Miałam. Nie słyszałaś tej historii?
Na pewno? <laughs> Okej.
Ile miałam psów?
Ile miałam psów, Basia?
Dwa?
Jak się nazywały?
Koi i Mimi. Jak się nazywały?
Brawo!
Biedna Mimi i Koi.
Już się bałam, że nie przejdziesz tego testu przyjaźni. No dobra, to wyrzuć to swoje pytanie. Teraz yy, ja losuję.
A.
Ty kręcisz, ja losuję. <laughs> Powinna mieć zasłonięte oczy. Jaką aktorkę najbardziej lubię?
Angelina Jolie.
Ale to ja miałam odpowiedzieć. No to... <laughs> No dobrze, dobrze zgadłaś. Już miałam dla Ciebie przygotowaną odpowiedź, znaczy podpowiedź, że ta, która jest po mastektomii, ale zgadłaś.
A ja którą?
A ty, ty lubisz jakąś ładną, bo ty lubisz same ładne aktorki i tylko patrzysz na ich urodę, a nie na grę aktorską, więc najpiękniejsza aktorka...
Nieprawda.
Poczekaj, e, Megan Fox.
No.
Zgadłam?
Tak.
Za, ja, za rolę w jakim filmie najbardziej lubisz?
Mm, Transformers? Na przykład.
No. Okej. Okay. To teraz ja losuję, czy ty, bo się pogubiłam?
Teraz
Dobra, ja. Która księżniczka Disneya jest moją ulubioną? Basia, czyżby twoją ulubioną księżniczką Disneya była Aurora z um, Jak się nazywa ta bajka? Z... Ze Śpiącej Królewny.
Cukłe.
Tak.
Też i Arielka.
Tak? A wiesz, dlaczego tak powiedziałam, że Aurora?
Czemu?
Macie obydwie takie same piękne włosy.
A.
A...
To od razu może Roszpunka.
O właśnie, ale ona, ona nie była Disneya.
A to nie wiem, czy to Disneya.
Ale liczyłam, że ty będziesz miała to pytanie i że będziesz mogła powiedzieć, że moją ulubioną jest Pocahontas. No to zobacz. No mnie bez powodu nosi taką fryzurę.
Jesteście podobne.
<laughs>
To teraz ja?
Tak. No, wyciągaj.
Daisy, czytaj.
<laughs> To są chyba dwa się wpisały, ale wybierz jedno.
Jakie słodycze lubię najbardziej?
Oreo i szokobonsy, bo zawsze jak ci je kupuję, to jesteś zadowolona.
Albo jakich nie lubię?
O, właśnie.
<laughs> Nie ma takich.
No, nie, chyba lubisz wszystko.
Oreo i szokobonsy. I odkąd mi powiedziałaś, że czekolada Oreo ma posmak kinderku?
No widzisz, jak cię znam? Ojejku, ale bym zjadła. Idziemy do Żabki?
<laughs> Szybko.
Blisko masz.
Otwarte.
Nie, bo już pizzy dzisiaj zjadłyśmy. Dobra, teraz ja. Ulubiona piosenka. Basi ulubiona piosenka.
Czemu cały czas ty odpowiadasz?
Dużo gadam po prostu. Okej, to następnym razem będziesz miała ty. Tylko odpowiem na to. Yy, Basi ulubiona piosenka to Roses.
Zgadza się, to wszyscy.
To wszyscy wiedzą.
Wszyscy, czyli
Ja i Daisy. <laughs>
co najczęściej jesz na śniadanie? Najczęściej Ania je twarożek z odżywką białkową, wersja fit, a nie fit to jest e, i twarożek, i jajka, i jeszcze coś dodatkowo, i szynka szwa- szwarcwardzka.
Tak, szwarclandzka. To są takie śniadania, jak na przykład jesteśmy gdzieś w hotelach i idziemy o godzinie dziesiątej i po prostu kładziemy na talerz wszystko i musimy spróbować wszystkiego, chociaż po trochu, ale żeby po prostu e, czuć ten smak.
I kosteczki serowe.
Pamiętasz ostatnio, jak byliśmy w Toruniu, ja wzięłam to śniadanie na wynos, no bo powiedzieliście, że nie zdążymy go zjeść i w samochodzie po prostu jadłam wszystko. A najbardziej smakowały mi te naleśniki z serem. Boże, jakie one były pyszne. Jaki masz znak zodiaku? Basi znak zodiaku to ryba, a wiem z tego względu, że ja najlepiej dogaduję się z rybami. Byk ma z rybami bardzo dobre relacje, e, takie jak na przykład ja mam z moją siostrą, z moją przyjaciółką i jakiś jeden z moich chłopaków był rybą, też się z nim nie kłóciłam, więc zapamiętałam.
Który?
Czy to ważne? <laughs>
W jakim kraju chciałabym żyć? To ja odpowiadam.
To chyba ty... Tak, w jakim kraju chciałabym żyć?
Ania by chciała żyć wszędzie tam, gdzie może robić ładne zdjęcia, czyli na przykład w Hiszpanii.
E, tak, byłam z Tobą w te wakacje na Ibizie i w Marbelli. Bardzo mi się spodobało. Szczególnie pogoda, ta kuchnia przepyszna, wszystkie dania mi po prostu smakowały. Ale przede wszystkim ten klimat i ogólnie atmosfera tego miejsca.
Picobello.
<laughs> Ulubiona książka. Basi ulubiona książka to Przygody Harry'ego Pottera, które czytałam również i ja.
I tak się to nie nazywa Przygody Harry'ego Pottera.
<laughs> No wiem, Harry Potter. Okej.
Przygody Harry'ego Pottera.
Tak, i do tej pory Basi marzeniem jest pojechanie do Disneylandu e, i, i pójście, tak, e, zwiedzenie całej tej wystawy.
Do parku tematycznego Harry'ego Pottera w Londynie na peron dziewięć i trzy czwarte. Daisy, co ci się stało?
Daisy też by chciała do Krainy Czarów.
Daisy się zapowietrzyła.
<laughs> Daj jej odczytać pytanie.
Jakie jest twoje marzenie?
No, jakie jest moje marzenie?
Zakochać się tak naprawdę bardzo, bardzo.
Ojejku, zgadłaś! Zakochać się tak, w końcu.
Tak bardzo, bardzo, bardzo. A puścisz takie serduszko, jak było zakochać się?
Jeżeli chcesz bardzo, to puszczę.
Wiesz jak?
<laughs> Kiedy mam imieniny? Basia ma imieniny, to proste. W lutym, w Barbórki. Pamiętam, jeszcze z podstawówki.
W lutym w Barbórki.
Tak.
W grudniu.
Barbórki jest w grudniu?
Tak.
O Boże, pomyliło mi się, bo ty w lutym masz urodziny.
Tak.
E, Okej, spaliłam się, ale w grudniu jest Barbórki.
Którego?
Ósmego?
Czwartego.
O kurde.
Bardzo znane święto.
<laughs> Nie było tego pytania.
Co najbardziej lubię robić? W wolnych chwilach <laughs> najbardziej lubię robić od niedawna makijaże. A zawsze to były zdjęcia, jak mnie mam. Czy nie?
Jeszcze co lubię robić?
Gotować.
Tak, zgadłaś. Co? A, ulubiony fast food. Basi ulubionym fast foodem jest pizza, którą dzisiaj zamówiła. A mówiła mi, że jestem na diecie i żeby mnie tu nie tuczyła, ale niestety mnie nie posłuchała i skończyło się tak, że zjadłyśmy całą na pół. Wiecie, jaka była pyszna? Pepperoni jest moją ulubioną.
Moją też. Zresztą.
Basia, będę gruba. No i dobra, skończyły nam się już pytania. Ym, test naszej przyjaźni, nie wiem, czy zostanie zaliczony po tym, jak to obejrzymy.
Może wy macie jakieś pytania do nas, na które możemy odpowiedzieć.
<laughs> Tak. To chętnie na nie odpowiemy. Dawajcie znać, czy filmik Wam się podobał. Mamy w planach nagrywać takich więcej. A tymczasem zostawiajcie łapki w górę i zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Pa!